Żebyś nie dostała w szczenę.
Jeszcze próbkę. W miejscu. Właśnie.
Biedny koń przejdzie szkołę życia.
No.
I stanie się lubą na koniec.
E.
No tak. Że nie wali z krzyża, tylko coś majta nogami. No, do przeżycia, nie?
Majda, no. Bo jakby barany takie konkretne strzelała.
O, przeszła przez wodę.
Zresztą nie wiadomo, co ona tam jeszcze umie, co? Czy ma w zanadrzu.
To potrafi, no.
Nie strasz jej!
Może będzie teraz tak.
No.
Mika.
Wio! Do przodu! Za wolno to jest! A co z nas twoje nogi obchodzą?
Pogońże ją, pogońże ją.
Koń ma iść kłusem. Chcesz bata? To by dopiero było.
Ale kto wie, czasami koń wystarczy, że masz bata i już inaczej chodzi.
No. Ale kto wie, może jakby miała bata, to